Siemanko widzowie.
Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill.
To znowu ja, Karma.
Isaac kept to himself.
Jak obiecałem, ale głośno. Jak obiecywałem, dziś robimy challenge. Tylko z jednym wyjątkiem. Robimy jeden challenge, bo mam aż piętnaście filmów do nagrania. Więc robimy komputer saving. Od razu walnę po prostu na miniaturkę. To to, no to lecimy. O, poprawny pentagram. To jest spoko. Właśnie. Eee, dobra. Wszystko git. To lecimy dalej. To jest spoko challenge. Strasznie krótki jest. Jeśli będzie trwał mniej niż dziesięć minut, to zrobimy już od razu jakiś inny. Wow. Dużo tych sucharów dało. No, dobrze. No, jeśli chodzi o nagrywanie odcinków, to odcinki będę nagrywał e, codziennie, poza niedzielą. I będę je wrzucał o godzinie trzynastej. Więc... Jeszcze... Właśnie. A propos dlaczego mam do nagrania piętnaście odcinków. W czwartek mnie nie ma, będę naprawiać z wujkiem dach na au, działce, jak już mówiłem. O działce. E, w, nie, więc to już jest jeden. Na sobotę. Jeden. I na dwa, na dwa pierwsze tygodnie następnego miesiąca. To jest szesnaście. Ojej, to straszne. Idziemy na... Hmm. Czy ja chcę zostać Gabą? Chcę zostać Gabą. Obiecałem lepszą jakość dźwięku i mam nadzieję, że taka jest.
I naprawdę jak patrzyłem na wyświetlenia na tamtym filmiku, to było ich aż dziesięć. To jest dla mnie ogromną liczbą. I ilość subskrypcji, która mi przybyła, to też jest dość dużo. Jestem pod wrażeniem i dziękuję. Dziękuję wam. I też pamiętajcie, że nie musicie lajkować, jeśli nie chcecie. Możecie, nie musicie. Ja was tylko do tego zachęcam. Hmm. O, złote gówno. Ale gówno. Takie wam zostanę w takim razie. Zostaw ty. Zachęcam ci dalej. <coughs> Przepraszam. A wezmę mam bracelet. Teraz jestem Isaac Giga Chad. A masz. A masz. A masz. A masz. No, wjechałem. Dobra, już biję normalnego. No, następny odcinek na dzisiaj. No i jeśli będziecie się dziwili, czemu odcinki w sierpniu, przez te pierwsze kilka dni, będą miały progres wcześniejszy niż teraźniejsze. Żywo staram się tak tego nie wrzucać, ale mogą, może tak, kurde, może tak się stać.
Amnesia.
Więc bardzo was przepraszam, jeśli tak się stanie. Dobra, już koniec wygłupienia się tym. To Jezus, skup się. Bo umrę zaraz. O Jezus! Nie, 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 nie. To się nie dzieje, wy tego nie widzicie. <laughs> Prawda. No. Magic Mushroom? Tak. Magic Mushroom? Nie. Magic Mushroom? Też nie. Magic Mushroom? Też nie.
Jest, no to to mała szansa, ale jest. Nie ma. No daj tego Magic Mushrooма szybko. Ale gówno. Jezus! Jeśli ja tak będę grał, to ja wolę nie grać w ogóle. Bo to jest hańba i wstyd. Tabletka. How to steal helpa. How to steal infested. Infested. Czemu to tabletka jest infested? Daj jakiś H P. Nie potrzebuję tego. A, bo miałem. Dobra, to oczywiście infested. O! H P. Teleport. Teleportujemy do każdego pokoju poza Air Error Room. Pamiętaj o tym. <laughs> Ech. Mam nieczytający opis. I tak, dobra, już nic nie mówię. To się chyba zastosować. Dużo H P dropi, super jesteś. Idziemy na przedostatnie piętro. Dobra, to zrobię jeszcze jeden challenge, bo ten odcinek pięć minut trochę za krótki. Chyba że cię wywalę z gry. Drugi raz to. Komputer T V nie ma jakiegoś super dobrego dropa. Hmm. Ale żaden się tego nie zabił. Zawsze będzie jeden challenge mniej. No wyjdź stamtąd, proszę, dziękuję. Ale się z tym skrzyneczka. Uuu. To jest, wiedziałem, że będziesz hostem. Kurde, o Jezu. Zapomniałem, że challenge są na normalu chyba. Nie zdążyłem, dobra, idę dalej. Właśnie, mogę mu zabrać czapkę, nie? Mogę mu sobie czapeczkę, jeśli dobrze pamiętam. A to zresztą sobie zabrać czapeczkę.
Nie. Tu muszę znaleźć co? Zresp hosta. Kurde. Zresp hosta. Kurde. Zresp hosta. Jest. Ho! Ale śmiesznie. Masz, zwrócę na dawkę. Hehehe. A fajnie jest sobie czapeczka taka. O, bez czapeczki to tak fajnie, patrzcie. O! Mi się też tam cały serwer z Minecrafta, czyli przypadkiem nie wrzucać sobie w... w wtorki właśnie. O. Bardzo przystojny bocik. Pozdrawiam. Idziemy dalej. Potwora. Gin! Potworze. Mam jeszcze dużo odcinków do nagrania. Teoretycznie odcinków pewnie też będą challenge. Bo sobie łapki na YouTubie. Weź po prostu użyj. Spoko? No chłopie, przestań skakać tak. Okej. Nie dosięgnął mnie. Au. Daj Black Hearta. Daj Black Hearta. Dobrze. Daj Black Hearta. Dobra, ty daj Black Hearta. Ty dasz Black Hearta, co nie? Jesteście główny. Możemy. Okej. Lepszy jest niż nic. A wyjdę. No i druga część zmiany drugiego. No. No, dobra. No, chodź. O. Zaraz rzucę sobie panem rokiem.
Będzie S F up. Siup. L F up. Siup. No i ideolo. Czemu że nie mogę po prostu dobra, nic nie mówiłem, nic nie, nic nie zrobiłem. To jest już ostatnie pięterko. I lecimy. Ale tak. Fail? Jak ja nienawidzę tego pokoju. E. Dobra. Get rid of this stupid room. No to będzie szybki challenge. Ten należy tych łatwiejszych. To też w samym sklepie, oby nie greedy. No i mam kolegę. Jakoś nie dostałem żadnego damage'a przez całą grę, to teraz dostałem.
Range down.
Dobra, to jest droga do walki z bossem jak nic. U, ale bo. Mówiłem. Ała. Mogę to podnieść? Ale nie mogę. Daj mi coś. Meat Boy, Meat Boy Giga. No, tak mówiłem, że zrobię te dwa challenge w jednym odcinku, to ja zrobię. No nie zdążyłem nadejść. To ważne w chwili. No to G G widzowie. To jest to? Będzie coś gapiego? O! Jest! Idziemy dalej. Power Baby dwa zero. Mogę, w-, mogę włączyć Epiphany moda? No, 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 jest Epiphany. Gdzie włączę? Na chwilę. <laughs> Jesteś już.
Jaka choroba, wariacie? Teraz może tylko żabkę moda. No to, jak mówiłem, że robię teraz kolejny challenge, to robimy slower. Polyphemus. Ach, te muchy. Siemka. <clears throat> That's kinda good. Mm, mm. O, trochę challenge będą... Trochę challenge będą robione oczywiście. No, ale jak już mówiłem o tej działce, tak szczerze, na początku ona śmierdziała, wyglądała okropnie. A teraz nawet można tam spać. Tak dalej przecieka, będzie przecież wymieniany. Więc bardzo dobrze, bardzo git. Ale i tak śmiesznie wygląda teraz. Się popsuł koleżka. Damage multiplier dwa i... No sobie nie mam włączonej. O! Jestem bardzo ciekawy, bo jak mam Forgottena, to mam go odblokować sobie konsolą, czy naturalnie po prostu. Jakbyście mogli to powiedzieć mi. No dobra, no to idziemy dalej. Jestem dwójeczka, ja, ja dopiero minutę gram. Naprawdę mieszałem z dźwiękiem, ustawieniem dźwięków na O B S-ie. Mam nadzieję, że o wiele lepiej teraz jest. Bo nie, nie było lepiej. Jest Yuki nie ma tylko. Yuki nie ma. Mi coś jest. Dobra, i tego coś tu. Zapis to.
Oła! Nie chciałem tego zrobić. Podniosę to. Opa. I siostrę Madzia. Bo to jest super item. Dzięki siostrze Magii ja to będę robił. Taki damage chory. Ło. Przecież bez siostry Madzi to ła. Żaden szanujący się gracz Isaaca. Każdy szanujący się gracz Isaaca musi ją podnieść, no bo to jest taki instant win, insta win item. Nie znajdziesz lepszego w całym rejonie. Aj. A. Wow, ale trafiłem. No, oj, oj. Siup. Daj siostro Madzia. Była blisko. Chciałem akurat powiedzieć, że to jest akurat walki z bossem. Tak mi się mapy tylko. Jezus, to będzie krótki ten odcinek strasznie. Nie, strasznie krótki będzie ten odcinek. Ile już ma? Ile już trwa? dwadzieścia minut. A ja już jestem na Cavesach dwójce. Kurde, miałem kichnąć. No to przepraszam za tą pauzę. Miałem się kichnąć, ale coś nie kichłem. Nienawidzę tego pokoju. Co we mnie plujesz? Chamie. Jak śmiałeś. No przestań ją. Dobra. Trzy razy nie trafiłem przez siostrę Madzię. Oj, Madziu, grabisz sobie. To jest bardzo dobry trinket. Wspaniały. Bardzo dobrze zużyta bomba i kluczyk. O, jaki przystojny boss. Wow. Co go tak rozumiem? To jest wręcz przepiękny boss. Jak można się tym nad nie zgodzić?
Come on. Bierzesz to czy nie bierzesz, czy nie bierzesz, to czy nie bierzesz. No. To są trochę mało H P, ale z moim damage'em to ja się czuję bezpiecznie. No, to jest jedynka. W piątej minucie podejścia. Coś tu nie wróży długiego odcinka. No cóż, no. Miałem zrobić te dwa odcinki i znaczy tylko te dwa challenge i tylko te dwa zadania. A resztę nagrywam już na kolejne. A dajmy już nagrać na kolejne odcinki. Postaram się odblokować e, Azazela. O Jezus, Azazela muszę odblokować. To jest tak fajna postać. Ma mało synergii przez krótki laser, ale tak się nią fajnie gra. Ona jest po prostu przyjemna. Nie wiem, jak to lepiej powiedzieć niż przyjemna. No, Azazel jest po prostu przyjemny do grania. Daj go jeszcze Madziu. Bardzo dobrze. To bardzo na pewno ty trafiłaś. Friends in behind. Okej, no już nie taki łatwy bosik. Ała. No. Ham. Ła. No i już nic nie będziesz miał w Devil Roomie. No to nie ma. Ale jakby był i tam był, nie wiem, czerwony żyg. To bym się bardzo zirytował. To tak bardzo, bardzo. Bo tak przepuścić czerwony żyg to nie wypada. Nieważne od itemów, jak masz, jak masz w Devil Roomie czerwony żyg, to go podnosisz. Czerwonego żyga nie można tak po prostu sobie zostawić. To jest niekulturalne. A to jest według mnie strona do walki z bossem. Droga. Oła. Ale dobrze. Już lubię tego moda, który może mi dać. Który sprawia, że masz więcej typów slow heartów, czyli na przykład podwójne slow hearty. To jest bardzo fajne. Daj Madzia. Tak, tu. Tutaj się rozwaliłaś na pewno ty. Tylko to to był jakiś błąd graficzny. No idziemy do najłatwiejszego bossa w grze. A. Mm. Mm. A.
Isaac. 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 What? Isaac. Isaac. O. Co tu mamy? A nic dobrego. Idziemy dalej. Solo pany. No to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Tylko pierw jeszcze zrobię screena oczywiście. Na miniaturkę. Proszę. Widzimy się w następnym odcinku, który właśnie zaczynam nagrywać.